Proszę Państwa, witamy wszystkich na dożynkach. Cieszymy się, że Was jest tak dużo. Młodzieżowy zespół Koła Emerytów zaśpiewa dla Was piosenki, bo każdy śpiewać może, prawda? Trochę lepiej, trochę gorzej, ale śpiewać może. Zaśpiewamy tak. Przyśpiewkę dożynkową, grzeczną jedną. Hymn Gomunic, skrócony, bo nas ganiają, że mało czasu. Cyganeczkę, od pewnego już poranka, naszą małą wieś i przyśpiewkę dożynkową numer 2. A więc niechaj każdy słucha, śpiewa zespół Zawierucha!
Zapraszamy! Brawa!
Święto mamy, niech się w Gomunicach wszyscy spotykamy, niech się w Gomunicach wszyscy spotykamy. Już zboże żołnierze, stodole złożone, rolnicy się cieszą, tegorocznym plonem, rolnicy się cieszą, tegorocznym plonem. Są prześliczne wieńce, kolorowe wianki, które to uplotły nam komunitanki, które to uplotły nam komunitanki. Każda wioska pięknie wieniec przemówiła i do złotych włosów kwiatów dołożyła, i do złotych włosów kwiatów dołożyła. A zobaczcie wszyscy, jakie bochny chleba, upieczone pięknie, jabłko z nieba, upieczone pięknie, jabłko z nieba. Niechaj to wystarczy całej naszej gminie i nigdy nie braknie do żadnej rodzinie, i nigdy nie braknie do żadnej rodzinie. Gomunice wioska, bardzo pracowita, jest coraz piękniejsza i dziś wszystkich wita, jest coraz piękniejsza i dziś wszystkich wita. A my Dziękujemy rolnikom za pracę, co się dla nas trudzą. Nie można inaczej, co się dla nas trudzą. Nie można inaczej. Niechaj pan starosta razem z starościną wręczą bochem chleba, tylko rządną gminą, wręczą bochem chleba, tylko rządną gminą. Niechaj tego chleba pod dostatkiem mamy, a rolnik przed wszystkich będzie szanowany, a rolnik przed wszystkich będzie szanowany. Dziękujemy pięknie i rolniku miły, poprosimy Boga, by się nie rodziły, poprosimy Boga, by się nie rodziły. Tym wszystkim rolnikom całej naszej gminie zdrowia, dobrych plonów, na przyszłość życzymy, zdrowia, dobrych plonów, na przyszłość życzymy.
To nam tak idzie.